Więc jeżeli kortyzol jest przewlekle podwyższony, no to poziom testosteronu po prostu będzie nam spadał.
Okej.
Natomiast nie oceniłbym tego jako główną przyczynę, raczej potraktujmy to jako ciekawostkę, no bo główną przyczyną, również chyba związaną z tym rozwojem technologicznym, jest to, że praca jakby przeszła z tego segmentu bardziej fizycznej, która była, nie wiem, 100 lat temu, 200, 300, 500, 1000 to już w ogóle, na pracę siedzącą. Obecnie tam prawie 50% społeczeństwa tych krajów zachodnich rozwiniętych pracuje siedząc przy biurku. Na spadek aktywności fizycznej, no tutaj on się bezpośrednio przekłada na to, że ludzie są bardziej otyli. My w naszym społeczeństwie polskim mamy chyba co trzecią osobę już otyłą, w Stanach Zjednoczonych to jest prawie 50%, no a otyłość z kolei jest bezpośrednio powiązana ze spadkiem testosteronu.
Stop. Jeżeli to Cię zaciekawiło, to wejdź na nasz kanał Siły Specjalne w Biznesie, żeby obejrzeć cały odcinek i odkryć swój potencjał.